Cześć! Co zrobić, aby regularność i systematyczność w nauce, pracy, ćwiczeniach fizycznych czy różnego rodzaju treningach była dla nas łatwiejsza? Po odpowiedź zapraszam Cię do pewnego badania. W tym eksperymencie poproszono uczestników, aby byli sędziami w zawodach sportowych, które oglądali na komputerze, czyli mieli na przykład w tenisie decydować, czy piłka wypadła za linię gry i zrobiła out, czy jednak weszła na pole. Każdy z uczestników przed zobaczeniem rozgrywki trzymał wciśnięty przycisk i raz jego puszczenie oznaczało jest ok, gramy dalej, a raz jego dalsze trzymanie oznaczało jest ok, gramy dalej. Czyli w tym wypadku puszczenie przycisku, w tym drugim wypadku puszczenie przycisku oznaczałoby, że według danego uczestnika był out. Czyli to, co się zmieniało, to to, co znaczyła opcja domyślna, jaką było trzymanie przycisku, od której zaczynał każdy z uczestników. Uczestnicy oczywiście za każdym razem wiedzieli, kiedy i co oznacza dalsze trzymanie wciśniętego przycisku, a kiedy i co jego podniesienie. To, co naukowcy chcieli sprawdzić, to jak zachowują się uczestnicy, kiedy decyzja o tym, czy piłka weszła na pole, czy nie, będzie trudna, czyli nie będzie tego po prostu dobrze widać. I okazało się, że w takich wypadkach uczestnicy zostawali po prostu przy domyślnej opcji, czyli trzymaniu wciśniętego klawisza, bez znaczenia, czy oznaczał on akurat out, czy nie. Jeśli nie potrafili podjąć pewnej decyzji, decydowali się nie robić niczego, bez znaczenia, co to nic oznaczało w danej chwili. Jak zauważyli naukowcy, ta tendencja do wybierania opcji domyślnej, czyli nie robienia niczego, prowadziła do częstszych błędów, niż gdyby kierowali się po prostu swoim przeczuciem. Gdybyśmy kierowali się przeczuciem, to w tym badaniu, gdybyś był pewny tak na, ja wiem, 60%, że na przykład piłka wyszła poza pole, to zareagowałbyś zaznaczając, że według ciebie ona wyszła, no bo troszkę bardziej wydaje ci się, że ona wyszła, niż że nie wyszła. I prawdopodobnie na tych 6 na 10 przypadków byś zgadł. Jednak my w swojej zawiłej naturze, w sytuacji, gdy decyzja nie jest pewna, często zamiast wybrać opcję wydaje mi się, że to, to co robimy? Nie robimy niczego. Utrzymujemy status quo, czyli niezmieniony stan rzeczy. Pozostajemy po prostu przy opcji domyślnej. To tłumaczy, dlaczego często tak trudno o systematyczność w wykonywaniu czegoś, bo pomijając w ogóle ten cały, oczywiście istotny, ale no pomijając na tę chwilę cały aspekt samodyscypliny i nawyków, to systematyczność rodzi wątpliwości. Kiedy za dzień czy dwa masz ważny egzamin albo projekt do oddania, no to raczej nie masz wątpliwości, czy się za to zabrać, no bo po prostu trzeba działać i to już, prawda? Ale 2 czy 3 tygodnie wcześniej, oczywiście warto zacząć się przygotowywać do tego, żeby się potem nie stresować, ale z drugiej strony mogę równie dobrze zacząć jutro i pewnie też spokojnie zdążę, albo pojutrze i to też powinno wystarczyć. Widzisz to? Gdy nie jesteś przyciśnięty do muru, pojawiają się wątpliwości, czy działać teraz, które sprawiają, że zgodnie z naszą naturą jesteśmy wtedy bardziej skłonni nie robić niczego, nie reagować, pozostać przy opcji domyślnej. Czyli podejście w stylu lepiej zacząć dzisiaj, ale jeśli zrobię to jutro, to też nic się nie stanie, to ta sama sytuacja co w badaniu. Piłka chyba wyszła poza pole, poza linię, ale nie jestem do końca pewny. I obie te sytuacje kończą się najczęściej Tym, że pozostajesz przy opcji domyślnej, czyli nie reagujesz, czyli nie zaczynasz działać dzisiaj, teraz. A jutro sytuacja się powtarza i powtarza i kolejnego dnia, aż w końcu ta wątpliwość, kiedy zacząć, znika zupełnie i wtedy znika też skłonność do niepodejmowania decyzji, czyli ciągłego odkładania na później. To jest po prostu kolejny mechanizm. Okej, skoro już wiem, jak to działa, to jak z tym teraz walczyć? Jak walczyć z wątpliwością, że to akurat dzisiaj powinieneś się uczyć, ćwiczyć czy pracować? To będzie dziwne, ale musisz, żeby z tego wyjść, musisz do pewnego stopnia odciąć swoją motywację od ostatecznego celu tej pracy, nauki czy treningu. Bo jeśli się skupiasz i motywujesz celem, ostatecznym rezultatem, to prawda jest taka, że właśnie wtedy powstają wątpliwości. Bo żeby osiągnąć ten sam rezultat, często, no prawda jest taka, że nie musisz zabrać się do pracy, nauki czy treningu teraz. Możesz to zrobić później. No zobacz. Jeśli chcesz nauczyć się języka tak dla siebie, to no, zawsze możesz zrobić to później, prawda? Jeśli chcesz nauczyć się na egzamin za 3 tygodnie, no to możesz zacząć uczyć się później, bo realnie prawdopodobnie zdążysz. Jeśli chcesz zacząć ćwiczyć i wyrzeźbić swoje ciało, to równie dobrze możesz zacząć robić to za tydzień, no bo czemu dzisiaj, prawda? Widzisz to? To właśnie zbytnie skupianie się na celu, mimo że zachwalane przez tonę poradników z rozwoju osobistego, daje największą furtkę do tego, by zabrać się za coś później. Bo najczęściej to później nie przekreśla w ogóle osiągnięcia tego celu, tego rezultatu. Prawda jest taka, że jeśli nie masz jakiegoś terminu, no to możesz się nauczyć języka obcego, jeśli zabierzesz się za naukę dopiero za miesiąc albo za dwa. No możesz? No możesz pewnie, czemu nie? Tak samo możesz schudnąć, jak zaczniesz ćwiczyć dopiero za tydzień, a nie teraz. Albo trzymać dietę, po co teraz? Za tydzień, za dwa, za miesiąc. Możesz? No możesz i może to się udać, czemu nie? I te perspektywy są zawsze. Zawsze masz perspektywę, że możesz to zrobić później. No i ona jest realna. Dlatego tak trudno utrzymać systematyczność. Co więc robić zamiast skupiać się na celu, zamiast skupiać się na tym efekcie? Słuchaj proszę uważnie. Opakuj cokolwiek chcesz regularnie robić w coś większego, w jakieś większe, bardziej uniwersalne postanowienie, którego się będziesz bezwzględnie trzymał. Dam Ci dwa przykłady, żeby wiedział, o co mi chodzi. Jest taki trening, który nazywa się 7-minutowym treningiem. Polega głównie na treningu włókien szybko kurczliwych w Twoich mięśniach, przez co ćwiczysz zaledwie te 7, realnie do 15 minut dziennie, co drugi dzień i to pozwala, żeby mięśnie szybko nabierały siły i zwiększały swoją masę, bo włókna szybko kurczliwe są po prostu większe od wolno kurczliwych. I wiesz, co jest największą, pomijając na chwilę, co to w ogóle jest, wiesz, co jest największą trudnością tego treningu? To, że ćwiczysz te 7 do 15 minut co drugi dzień. Ja wiem, że to mało, ale właśnie ten fakt, że to jest co drugi dzień, jest najtrudniejszy. Nie możesz codziennie, bo mięśnie muszą mieć po prostu odpowiedni czas na regenerację. I w ogóle wiem, jak to możliwe, żeby efektywnie trenować mięśnie i widzieć rezultaty, poświęcając na to tylko 7 do 15 minut co drugi dzień. I to jeszcze ćwicząc w domu. To może się wydawać przesadzone, ale nie o tym jest ta prezentacja, więc gdybyś był ciekawy, to pod spodem znajdziesz też link do dodatkowej prezentacji, w której dokładnie to wyjaśniam, bo wiem, że będzie mnóstwo pytań o to, ok? Więc śmiało możesz kliknąć i przejść do niej, przejść do kolejnej prezentacji, gdybyś chciał.
A wracając do tematu, trudność w trwaniu w tym treningu polega właśnie na tym, że ćwiczysz nie codziennie, tylko co drugi dzień, przez co trudno wyrobić sobie jakiś nawyk, czy nawet zwyczaj. Sam zaczynałem ten trening i przerywałem chyba z 3 razy, aż nie opakowałem go w inne postanowienie, które brzmi, że codziennie coś ćwiczę przez przynajmniej 5 minut. I ustaliłem porę tej aktywności fizycznej i codziennie realnie rzeczywiście ćwiczę o podobnej porze. Jeśli na ten dzień przypada mi akurat 7-minutowy trening, to wykonuję rzeczy z 7-minutowego treningu. Jeśli nie, to trenuję cokolwiek innego. Ale przez to, że robię to codziennie, moją opcją domyślną, moim statusem quo jest codzienny trening. Nie muszę się nad tym zastanawiać, nie muszę rozważać, czy dzisiaj warto, czy nie warto, bo na przykład wczoraj nie ćwiczyłem, bo nie musiałem, bo tak wyglądało, tak wychodziło według tego schematu 7-minutowego treningu. Po prostu to robię, bo robię to codziennie, tak postanowiłem, bez znaczenia na efekty tamtego treningu. To jest moją opcją domyślną, codzienne ćwiczenie. To jest mój status quo, przy którym zostaję, jak mam wątpliwości. Codzienne ćwiczenie około 8:30. Podobnie mam z pracą czy innymi obowiązkami. Opakowałem je w bloki pracy, które nazwałem złotymi godzinami i te realizuję codziennie o względnie stałych porach, jeszcze wykorzystując kilka dodatkowych trików, żeby się prościej do nich zabierać. Istotą złotej godziny jest to, że robię w niej właśnie to, co sobie zaplanowałem. Czy to będzie nauka, czytanie, praca, gotowanie czy sprzątanie, to nie ma znaczenia. Tak zachowuję właśnie systematyczność. Opakowuję to, co chcę robić systematycznie w jakieś większe postanowienie, które realizuję codziennie i najlepiej jeszcze nawykowo. Kiedy opakuję właśnie te wszelkie obowiązki, większe postanowienie, to mogę lepiej manipulować tym, żeby się do niego zmuszać, zachęcać, motywować, ok? I utrzymywać regularność. I obudowywać w nawyki, które pozwalają mi łatwiej się do tego zabierać. Stąd jeśli chcesz ćwiczyć, czy to codziennie, czy to co drugi dzień, czy co trzeci, i tak polecam Ci postanowić sobie, żebyś ćwiczył codziennie przez chociaż 5 minut o określonej porze. Wtedy w dni, kiedy nie planowałeś ćwiczyć, zrobisz sobie chociaż, nie wiem, jakiś na przykład lekki aerobik, czy poskaczesz w miejscu przez 5 minut, czy truchtem pobiegasz 5 minut, a w inne dni dasz sobie wycisk. Ale właśnie przez to, że robisz to codziennie, będzie Ci nieporównywalnie prościej zachować prawdziwą regularność. Codzienne ćwiczenie będzie Twoim statusem quo, którego nie podważą wątpliwości, czy dzisiaj warto, czy nie. Identycznie jest z pracą czy nauką. Ustal sobie swoje złote godziny, które będziesz codziennie realizował, bez względu na to, czy masz akurat w tym dniu naukę, trening, pisanie pracy, czy raportu dla szefa. Po prostu w tych złotych godzinach robisz to, co sobie zaplanowałeś. W ten sposób właśnie zyskujesz regularność i systematyczność i praktycznie całkowicie eliminujesz odkładanie na później. Brzmi sensownie, prawda? I ta strategia naprawdę się sprawdza, mega gorąco Ci ją polecam, bo to jest klucz. Tylko jak zawsze podkreślam, nie ma jednego w 100% skutecznego rozwiązania. Byłoby cudownie, gdyby tak było, ale niestety tak nie działamy.
Jak sam widzisz, jest tona mechanizmów, które wpływają na to, że lubimy odkładać rzeczy na później, więc no nie ma jednego uniwersalnego lekarstwa czy techniki, która jakby oddziałuje na to wszystko jednocześnie. Dlatego każda zmiana na lepsze to wypadkowa wielu, wielu różnych czynników i mechanizmów, tak? Ta strategia jest po prostu pierwszym krokiem, jaki powinieneś wykonać. Kolejne będą polegały już na tym, żeby się dyscyplinować do tego, by codziennie o zaplanowanych porach coraz łatwiej realizować, czy to 5 minut ćwiczeń, czy właśnie złotą godzinę. Ale to też da się ułatwić kolejnymi technikami, kolejnymi metodami. I o tym będziemy mówili w następnym cyklu prezentacji. Mam nadzieję, że to, co usłyszałeś w tej, uznałeś za przydatne. Jeśli tak, to kliknij proszę łapkę w górę, żeby więcej osób mogło znaleźć tę prezentację i także skorzystać. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia. Trzymaj się, cześć.